Tylko obserwowanie, jak ta reakcja, jak na przykład ten lęk we mnie narasta, jak on, jak on w ciele siedzi, co on, co on spina. Obserwujesz trzy rzeczy: temperaturę, spięcia mięśni i ruch. Co w tym lęku? Czy twoje ciało się na przykład odchyla albo zamyka? Ja to robię z dużą przesadą, to nigdy nie jest tak, ale to, co możesz poczuć wewnętrznie, tak?
Tak, tak.
I co z tym ciałem się dzieje w tym momencie? I jak wiesz już, jak to ciało reaguje w takich sytuacjach, to następnym krokiem jest, jak to zrównoważyć. Równowaga to jest taki stan ciała, równowagi w stosunku do środka ciężkości, który mamy parę centymetrów poniżej pępka, tam w głębi, na, w środku. Tak? I teraz, tak, czy moje ciało na przykład opadło, albo jest gdzieś tutaj, tak? To równowaga, jeśli moje ciało jest gdzieś tutaj, to równowaga będzie opuścić, spowodować, żeby ono sadziło się niżej. Tak?